Widzicie go?
Debili.
Widzicie go? Widzicie go? Ale...
Myślę o tym, jak monitor umyć dzisiaj.
Zobacz, zobacz na mnie.
Nie! Nie, Kolut! Nie, no ja cię nienawidzę w tym momencie.
No wiem!
Hogaty i ekipa G T A pięć. A jeżeli spodobał ci się odcinek, zostaw subka, łapkę, komentarz. Wpadnij na G dwa, Instagram, Facebook. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Dzięki. Zapraszamy na nowy kanał do Mlekoluda, no!
Ulala, to jest skill test?
O ja, ale
Plus jeden.
Tak o, buch, link w opisie, essa, puh!
wleciało, nie? No dziękuję.
Pu, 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 pu,
Jedziemy, panowie.
No dziękuję bardzo,
pu!
Jeszcze coś, Sylo, nie wiem, jakiś, nie wiem,
dziękuję.
No.
może jakiegoś bacha.
Jakieś odgłosy jeszcze.
Jeszcze coś?
Jakiś? Tak. Orszabal.
<laughs> Ej, sorry. Sorry, ale tu w ogóle...
Wiem, źle jadę chyba.
Nie no, ty dobrze
Ta, no źle, no
A,
właśnie jedziesz,
źle, no
dobra.
Sylwester.
źle, Sylo.
O nie.
Ty właśnie, Sylo, jedziesz dobrze, o to chodzi.
Wiecie, że już F-kę miałem prawie klikniętą całkowicie?
No dlatego ja ci już powiedziałem, że nie chciałem być chamem.
Ja też właśnie tak, tak jadę w ogóle se w
Nie chciałem być
No
prawo, tak zamiast ten.
chamem.
właśnie, nie wiem czemu wszyscy pojechaliśmy w prawo, tak ciągnęło do tego.
Dziękuję bardzo, Piotruś. Uważajcie na końcu, lekko sobie zwolnicie, bo możecie wysrać się z tego wallride'u.
No, tak właśnie zrobiłem.
Ja też i mnie wysrało.
Dobra.
A teraz co?
No chyba gówno, bo nie wiem, gdzie trzeba jechać.
Trzeba trzeba z powrotem, panowie.
Opa.
No nie do końca.
No właśnie też nie wiem, czy...
Co jest, co jest, ej, autko.
Z powrotem trzeba.
A nie ma jakiegoś innego przejazdu tutaj?
Nie wiem, ja se jadę tak.
A tutaj?
Już dobra, próbujemy to.
No chyba tak, no jest taka
No
Znaczy może taki
szansa.
dobra.
face to face jest.
A może to jest...
Ty, może.
Ty, a może...
No.
<laughs>
O, no ja... <laughs> Ej, fajne, no co?
<laughs> Jak skaczą w ogóle.
Co jest grane?
Ej.
Też mnie do tego wallride'a nie wrzuciło.
Kto tam tak?
Oj, sorry, sorry, Shepard.
No! No!
No jedź!
No.
Jezu! Jest! Zrzuciłeś mnie z tego!
No chłopie, jak ty turlałeś dropsa normalnie na tym, no to...
No tak!
<laughs>
Chłopie, zamiast jechać, skakać, normalnie ty turlasz się tam jak żuczek gnojarczyk, no.
Ej! Udało się? O, ale za krótko. Cały czas wallride'uję, nie?
That was she said.
Dobra. Nie chcę jechać po tym wallride'zie w ogóle.
No bo nie jedziesz po wallride'zie!
Nie, nie chcę.
Chciałem
Debilu!
Trzy, dwa, cztery.
spróbować, co?
Po co po wallride'zie?
Nie, ja to samo, nie? Ja poleciałem z trzy razy.
O jajco.
Już widzisz, jak jadę, jak ty tego żuczka gnojarczyka.
A!
Po wallride'zie w drugą stronę, to jest face to face, dosłownie, panowie. Jedziemy w dwie strony.
Jest face to face.
Koks.
Po wallride'zie do góry, a na dół...
Tylko ja, ja nie umiem zjechać z tego gówna, no! Zjechał ktoś już oprócz Hogatego, czy nie?
Ta, no to ja zjechałem.
Ej, bo to jest dłuższe albo krótsze, to nie jest takie...
Ja jestem... Y... O, cześć, Hogaty.
Takie śmiegiem.
Siema, jadę pod górę już na wallride'zie.
Tak.
B T W.
Uh.
Jakby mnie ktoś zrzucił z tego wallride'a.
Jo! Nie!
No. Byłoby nieciekawie.
Ej, a jest taka opcja.
No jest.
To jest możliwe ogólnie, nie?
Wiem, no ja to wiem.
No oczywiście, że jest, no.
To duża szansa będzie na to. Ciekawe, jakie fury jeszcze on
Plus jeden.
To...
później wrzuci.
O, już widzę ta fura, no. Zaczynamy, fura szczura, panowie, także...
Muszę teraz być cicho, ale mam ochotę właśnie w tym momencie pier...
No nie, no sejakiem jedziesz? No nie, no dalej spadłem, no.
Spadłeś?
Tak, spadłem centralnie przed punkt.
Uuu, dupę, no
Ej, no żuczku, żuczku,
Dobra, dzida.
trochę przykro.
turlaj się.
Nie jadę na powoli.
Widzisz, czym jadę, Sylwester?
Ej, a ty Sylo jak tam? A...
Nie widziałem.
Czekaj.
Srak, no co? Ja.
Limuzyną Humvee w tym momencie jadę.
Nie no, nie umiem zjechać tym autem.
Także...
Ile to jest takich punktów?
No pewnie...
O, żeż ty w dupę, dwadzieścia pięć.
Tu ogólnie wyhamować to nie ma szans, nie?
Sylwester! Ale tu lećcie na Sheparda, na spokojnie. Całkowicie.
Nie można lecieć na Sheparda.
Nie no, Shepardo.
Można lecieć na Sheparda.
No ale to normalnie, no zjeżdżasz po tym.
No nie, no.
Schodek po schodku.
Ej, ja bym jeszcze potryhardował tu
Nie mogę.
To i nagle prędkości zaczyna brakować, Pietrek.
tego wallride'a, bo mi na, najdalej tym poszło.
Nie, nie, nie.
Ale wallride to jest pod górę.
Nie mogę. Nie, nie mogę. Popierniczy mnie.
No to przez nogę, ja jadę cały czas. Teraz jadę na Sheparda, w dupie to mam.
No i prawidłowo.
Dobra, ej, uwaga.
Ziup, pod lekkim skrętem w
Uwaga.
Tak, ta,
lewo i odleć.
Mlekolud na Chryste na niebie.
o, to no i dokładnie, Sylwester, to jest dobra metoda.
Mlekolud. Nie mogę, no.
Dobrze, jedziesz, jedziesz.
O.
No gówno, a nie
O,
Czekaj, bo...
jadę, debilu, no.
główny.
Za bardzo chciałem skipować i mu się nudziło to już, no.
No tak, no ale, ale mlekolud w ogóle nie wziął i zawalił se całą ten, no i...
Nie mogę.
<laughs> Zawaliłem se całą ten,
Mlekolud?
On zawalił se całą, nie, no cały, cały...
no.
Mlekolud zawalił sobie całą ten.
Całą ten se zawaliłem, masakrycznie to
Mlekolud,
Zjadł całą
było.
nie zawalaj.
czekoladę i się nie podzielił?
Nie zawalaj sobie całej tej, no.
Tęczak?
Ej, mam tu Mercy.
Jezus, jeszcze tu pizza przyszła i mi tak pachnie.
Ooo, abym se zjadł.
Pizza, pizza z pieczarką.
Z czym, z czym? Powiedz, żebyśmy byli głodniejsi.
No, jaka pizka?
Gówno cię interesuje, mlekolud.
Z gównem? No nie.
O!
Nie no, ale że
A,
A ładnie
my
to nie.
pachnie?
kamperem jak szczur jedziemy teraz?
Ty Shepard, powiedz mi nerwie, żeby ci dała ten.
Co?
Że ci do mordy włożyła pizzę, co nie?
Nie, ja teraz jestem skupiony, ja nie mogę.
<laughs> Nie może.
No co?
Jak nie możesz, to wiesz.
Jajco.
To przez nogę trzeba tak.
To za kamper, nie?
Nie mogę, no nie mogę, no nie mogę.
To jest tekst, który Leszkę mógłby wrzucić na Wikop.
Tak, tak, nie mogę.
Jak nie mogę, to przez nogę.
Przez nogiem.
Przez nogiem. Tak?
Ale fajne face tu face, ja.
Jo cię chrupia!
Zamknij dupę.
Ty, ale mi ślizga teraz tego
A Shepard już jedzie tutaj.
No ja już jadę.
samochoda.
To kropnął teraz.
O, Jezus Maria, czym ty jedziesz?
Mm.
Policją.
Kamperem, no mówię, że...
<laughs> Chłop kamperem jedzie.
Jaka
Kamper od
Nie no, że
lipa.
szczura.
kampić będziesz w tej grze, lamusie
O,
No
jeden?
no, jak twoi teammateci na Mirażu.
właśnie.
O nie, nie mogę tego znieść! Cenzorek i skater, co wy robicie? No, na zawsze.
<laughs> Ale za każdym razem i ten krzyk Syla.
Nigdy mi to z głowy nie wypadnie. No ale to Pietrek, no zawsze mam rację akurat w tej sytuacji.
O, na litość boską.
No ile można? Przez dziesięć lat to samo tłumaczyć, dalej nie jarzą, to nie, bez mózg
No co ci poradzę.
Nie no, może z cenzorem tak, ale ze skaterem to się może
by to ogarnął.
To jest młody zawodnik,
wzrok znaczy.
O.
więc on jest plastyczny.
Nie, no spadłem z rajda na końcu.
A do niego krzyczysz.
Ale co, nie traf... Ale co, wypadłeś totalnie?
Nie, no nie trafiłem w ściankę.
Ale,
Aj.
Nie mogę.
ale się chłop tam skrandżo.
O. Czekaj.
O!
Ja.
Jezus! Ej, Syla wyłączył mózg w tym momencie, bez kitu. No ja patrzę, jak on jedzie i on w tym momencie...
No bo ja myślę o tej sytuacji z Counter Strike'a teraz.
Tak, i on, i on w tym momencie wypadł na, mo na moich oczach, w tym momencie wypadł.
<laughs>
Ja tak właśnie myślałem, że on właśnie dlatego, tak.
No, chłop myśli o sytuacji z Counter Strike'a jak
Tak.
<laughs> Proste.
coś.
Jak jełopów w teamie trafią.
A czy graliście już na nowym pasie w Counter-Strike'a?
Graliście już
Nowej operacji?
Ta.
Sylożanka?
Fajne jest to, że grasz w C S K, to masz teraz całą rozgrzeweczkę taką.
A, widziałem to, jeszcze nie zagrałem tego, ale widziałem.
Jeden na jeden.
Aj, tak daleko byłem.
Na jeden na jeden się tłuczesz.
A widziałem ostatnio, jak Sylo trafiał cały czas, pięć razy z rzędu na tego samego wroga, który był A F K i za każdym razem krzyczał, jakby to był inny przeciwnik. I krzyczał, że no kolejny na A F ku stoi!
<laughs>
I było wróg niebieski. I za każdym razem wróg niebieski, wróg niebieski, ten sam, wróg niebieski. On, no co, kolejny awczy, no!
Sylo ćwiczy grę aktorską.
To po co mi jawczy?
No kolejny mi apczy, no co za lopy jakie!
No jak to, no? Wszyscy na awku! To było zabawne.
Nicely done.
<laughs>
Sylo, jadę do cyby. Jadę ci, wie, zrobię, zrobię ci z dupy garaż.
Chodź.
Jadymy na gry.
Duży?
Duży.
Będę się nim jarał?
<laughs> Duży.
Duży garaż.
Oj, duży.
Wow!
O, ale byś blisko, Hogaty.
Jakimi furami jedziecie?
O.
Nie wiem, jaką Shepard jedzie, a nie mogę zerknąć za bardzo, bo...
Dawaj C, dawaj C.
No zerknij.
O nie!
Dawaj
Ja
Dawaj,
Kamperem
C, Sylo.
Sylo C,
Dawaj C, dawaj
jedziesz sobie.
Sylo C.
C, dawaj C.
Kliknąłem sobie, kamperem jedziesz, nie?
O! Jaki duży! Jezus Maria, i tym mamy jechać?
Jezu, spadłem!
Jak to jest większe niż ta belka cała.
Piotruś!
No co ty gadasz?
Ale powiedziałem ci, żeś te zdjęcia odpalał po nagrywkach, a nie teraz.
Nie no.
<laughs> Ale ci powiedziałem teraz.
Mm.
Dobrze mu powiedziałem.
Wszystkim smacznego, którzy w tym momencie jedzą.
Smacz...
O, smacznej pizzy,
Mm.
<laughs> No ty, ty jesz, ale no.
Shepard! Masz tam na niej ananasa?
Smacznego.
Nie.
No to dobrze.
No nie, to jest useless ta pizza jest. To jest z ananasem najlepsza jest.
Jak twoi teammates.
Widziałeś, Sylo, czym jadę?
O!
B T W?
Nie, nie zwróciłem uwagi, bez kitu.
Nie zmyszymy się, Sylo.
Takim długim czymś.
Jezus Maria!
Zjechałem i nie zauważyłem, bez kitu.
No, tym już tak łatwo się nie zjeżdża.
Jezus, ej, wieki to trwało, nie?
Ale widzę, czym, czym jedziesz, fajnie.
O!
Nie, no jak ja bym teraz spadł, to bym chyba...
Ale szpura szczura!
Ej, to ty jesteś tym dużakiem.
Jest zrobiona teraz.
Dużakiem, no.
To na kolu, jak ty mi coś zrobisz, to chyba wyjdę
Ziop.
Dużaki jadą.
z siebie.
A!
Dobra. Udało się tym zjechać.
Ej, powiem wam, że tymi ciężkimi autami się łatwiej zjeżdża niż tą policyjką gównianą.
Właśnie w tym momencie mlekolud centralnie przed punktem po raz kolejny.
O nie, mleko ci odbija od wallride'ów w tym.
Kolejny raz.
Nie mogę, no nie mogę. Popier...
Ej.
Oj.
Się chrupia.
Wiesz, że to się tylko w jeden sposób na tym wallride'zie da jechać.
Chyba pizza mu poszła do złej dziurki.
Ale nie musisz we mnie wjeżdżać!
No nie muszę!
No to nie rób tego!
A ty...
A co, rozwalił się?
Chciałbym.
Tak, no sp- przed punktem spadłem.
Ej, bo ja busta łapię, Hogaty, uwaga.
Jo, dupy.
Mlekolud!
No właśnie, mówiłem ci. Bogaty, mówiłem.
Dojechałeś?
Jezus Maria!
Ty dojechałeś, nie?
Weź mu
Tak, dojechałem, ledwo cię jakoś ominąłem.
Ja nie.
Chłopie, ty jakiś suicider na tym wallride'zie.
Tak, tak. Ej, może mlekolud
<laughs> Chyba tak.
Co jest?
poczeka, aż wszyscy zrobimy.
Jaki impostor!
Może tak. I...
Nie, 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 nie ma czekania, nie, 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 nie.
Mam dość.
Ty, zrobiłem tą... tą za pierwszym razem tego kampera.
No i dobrze, no.
Ej, już chyba ogarnąłem, o co chodzi w tej grze. Koks.
<laughs> osiem minut mapy, chłop.
Dobra.
O, ogarnąłem już, o co chodzi.
Ale już wiesz, tak ogarnąłem, że...
Przechodzone będzie. Bo mi zmyślnik cenzorek z Counter-Strike'iem i, i skaterem z wbity na Mirażu
Ale dobre! Ale dobre, o Boże.
Ale to z czym?
wychodzą.
Czekaj, bo ja nie usłyszałem, z czym masz tę y, pizzkę.
Ja też.
Marnowany kurczak tam jest chyba. Papryczka.
Kurczak?
To ja znikam, nie?
Wiecie, co muszę dzisiaj zrobić?
Jeść.
Ja pier...
Monitor sobie umyć, jak, jak jutro
No
Nie, nie mogę, nie
Cyberpunka będę grał.
mnie też tu obróciło.
mogę, nie mogę z nim, no!
No
O nie, znowu
Myję monitory dzisiaj.
mnie też tu obróciło.
obróciło! Znowu obróciło.
Ale to jak cię obraca, to wypierdzielaj stamtąd, a nie
No
O!
stój!
znikałem!
A co my za gówno samochodzik teraz mamy do jazdy?
No przecież nie wykręcisz się, no!
Ale było blisko, ale było
Ej, te
Mam dobra.
blisko!
duże auta są łatwiejsze do ogarnięcia niż te małe.
<clears throat> Zależy które. No, życzę
Nie, te ma...
To za tępy.
powodzenia, jak będziesz jechał tym Avengerem, czy co to tam jest. Nie, Avenger to jest Terrorbyte'em, o. Jak będziesz jechał.
A, to jeszcze nie miałem takiego.
Który jest dłuższy.
Ej, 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 Shepard garaż robi, nie?
Nie no, tym małym gównem, ja tym małym gównem się jechać nie da w tej grze, bo dlaczego?
Nie no, chłop wchodzi w czwartą gęstość. Nie no, mlekolud mnie zaraz padnie na wallride'zie.
Nie!
Ja jadę z nim obok niego, tak spoko, ja coś czuję, że nie dojadę do punktu.
Przy... Ale ty nie musisz przy ścianie zjeżdżać, wiecie o tym, że wy przy ścianie nie musicie zjeżdżać.
Nie muszę, wiem, ale tu Shepard jechał jeszcze.
Do lewej najlepiej, bo was wtedy łatwiej rzuca.
Nie, no trzeba.
Przy ścianie jest lepiej, serio. Bo nie trzeba w
Ja jeżdżę do
No,
ogóle,
lewej, bo jest...
no, no.
nie, nie trzeba kierować w ogóle, nie?
W ogóle ja już szczerze myślałem, że już będę motorówką zjeżdżał teraz.
Nie no, za ten.
Ej,
Lepiej nie
No bo był...
Dałoby radę, dałoby
myśl, bo ci...
Był
radę.
ej, Shepard, widzisz jak jestem, jak byłem blisko w ogóle?
na transformacji był widok
Tak.
Ja się nie obrócę?
Ale to jest...
motorówki.
Ale to jest ten, co zmienia koła sobie. Chyba, tak?
Dzięki.
Nie, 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 to jest żaba. Teraz.
No, no nic, ja
Łe.
Zaba.
zostawię to bez komentarza, jak mlekolud.
Co on powiedział?
Rozdupił cię na dole.
Nie, nie, właśnie Shepard chciał mnie rozdupić na dole.
Nie. On, on, on można powiedzieć, że jego życie wisi na krawędzi.
Uuu.
Tak, ej, ale gibię się trochę, dam
Okej.
Zobaczy, zobaczysz zaraz, Sylo, zobaczysz zaraz, Sylo.
radę, nie? Dopóki Shepard tu nie przyjedzie, to jest dobrze, nie?
Nie no, spadłem na samym dole, bo jakiś jełop mnie zagadał teraz, no.
Nie no, ale pana Syla to wy nie zagadujcie, jełopy.
Tak, tak. Pana Syla to nie wolno.
Tak, do niego nie możesz mówić, jak on się skupia.
Tak, plus jeden.
Bo myśli, jak myśli o C S-ie?
<laughs> Nie, już o C S-ie nie myślę.
Już nie?
Nie.
Nie.
O, widzicie, widzicie, widzicie go, widzicie go, widzicie go, ale...
W C S-ie miałem dwóch debili. Myślę o tym, jak monitor umyć dzisiaj.
<laughs> Zobacz, zobacz na mnie.
Nie! Mlekolud! Nie, no ja cię nienawidzę w tym momencie.
No wiem!
Co się stało?
Czemu ty...
Ale ja tu...
No ja leciałem se tą żabą i chłop na boku tam akuratnie cały czas stał.
Bo, bo ja tu się obracam!
No tak! On tam cały czas stał, tak.
No nie, no i spadłem!
Ale ile czasu, mlekolud?
No bo słuchaj, byś zobaczył, ja tam się już cały czas...
Jakieś ostrzeżenie dla ludzi dawaj,
Ale nie intuj gierki dla kolegi, F-kę
Nie, no
no.
kliknij.
sorry, no to nie było specjalnie, nie?
Nie, no pierwszy raz spadłem, mlekolud, przez ciebie. W ten sposób.
Ej, to akurat w sumie nie jest dużo.
Zintowałeś gierkę dla kolegi.
Dla kolegi intowanie gierki.
Akurat w sumie dobrze, ale...
Ale tak, wiem o co chodzi, no.
No...
Jedź mnie szybciej tym autem, bo...
Jo, cię chrupia.
Dobra, zrobione.
O, cześć Sylo, doganiam cię. <laughs>
Uuu.
Ale jasno.
Chodź, Shepard, bo to auto było...
Będziemy z Sylwester jechać razem! Ty, może skucimy Hogatego.
Da, daj, daj za rączkę się podtrzymajmy, Shepard.
Dobra, a mogę cię za nogę?
No to chodź. Możesz nawet za... No,
Tak, wiem.
A jak nie
możesz.
Mogę.
możesz, to przez...
Za wszystko.
Ty, a może tak Hogatego byśmy skuncili, co to na to Hogaty?
<laughs> Przez nogę?
Nie, no niech jedzie sobie chłopak.
No.
Nie bądźmy takimi, wiesz.
Ale ty jesteś szmatą.
Niż...
No to nie ja! On skręca! Mówię ci, że on lewo-prawo
Shepard! Shepard, nie gadaj
No
skręca.
na innych, nie gadaj teraz na
nie.
Ale
innych.
Nie ten klawisz.
dostałem pęd, no!
W dupę jeża, no.
Tę żabę strasznie wykręca, lewo-prawo.
Mnie też skręca już powoli, jak widzę, jak ten teammate jedzie.
A jak już przez mlekoludara zleciałem, to już mnie trochę nosi.
Ej, no. Cześć. Drugi raz, Hogaty.
No, stiltowany chłop.
Nosi mnie,
Odsuwam
Ale teraz
no.
się.
skupienie jest tutaj.
Żabą spadłem tak.
Nie, ten mlekolu to w innym wyścigu chyba jedzie.
Niefortunnie.
No tak, tak, tak.
Dobra, pyk.
On, on w ogóle w innym wymiarze jeździ na tym wyścigu.
On innej
Ja cały czas jestem na R
Ja wczoraj...
gęstości też jedzie.
P gach.
Ja wczoraj tą gęstość inną włączałem na tym.
O Boże święty Chrystusie Jezusie.
Co to jest?
No Avenger. Znaczy Terror Bite.
Nie, Terrorbite chyba.
Avengers!
To jest Terror Bite, tak.
Avenger to jest samolot.
Mm.
Tak, sorry.
O.
Który służy w sumie do tego samego, ale jest samolotem.
O, w dupę, jak to się ślizga. A to nie ma skrzydeł, żeby sobie polecieć?
O nie, chłop jest po ścianach.
Uwaga, Hogaty, odbijam.
Nie no, chłop po ścianach wszystkich jedzie.
No ja muszę tak.
No ale słuchaj,
Ale to
Ja też tak, ja mam...
no.
mlekolud!
Dobrze, dobrze, ale wszyscy przeżyliśmy.
Ja nie mogę, ja nic z tym nie zrobię niestety, Hogaty, przepraszam.
O, o.
Wow!
Jezus Maria. Ja tu mam utrudnienie fest jeszcze.
Ale tym sposobem dojechałem.
Nic nie musisz, tylko możesz.
Właśnie, możesz poczekać.
A, no tak, sorki panowie, będę już czekał, jeszcze ta
<laughs> Czek czekane będzie.
No czekasz.
czekane.
Mlekolud zaraz zdupi nas tutaj pewnie.
Mlekolud, Chryste Jezusie.
<laughs> Taki był plan, ale nie dałem rady.
Ja już widziałem, jak wypadam przez ciebie teraz.
O, o.
Już chciałem zjeżdżać z tego wallride'a.
Ty, jaki śmieszny ten.
Shepard, kliknij sobie, co zobacz jaki przypał.
O nie, o, ale to się...
Co tam się dzieje?
Dobra, udało się. Tak samo jak ty zjechałem.
Ej, to chyba będzie łatwe, Hogaty, na tym twoim teraz.
<clears throat> Co?
O, ty!
Na tym twoim to chyba łatwo jest, nie?
Nie, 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 on się
Nie?
Żabę teraz będziemy mieli, Shepard.
tam buja. On na śniegu się buja strasznie.
No. Nie, nie, nie żabę, nie żabę.
Ale przypał. Żaba teraz będzie.
Skarabeusz najpierw. Skarab.
A, no to może.
Jaki skarab? To jest żaba.
Żaba! No, no to mówiłem.
Rabat, debilu.
Skarab to jest ten taki na tych, co jeździ, jak czołg.
O. O nie.
O. <laughs>
O nie.
Easy, easy.
Ale go na tym kładzie skasuję zaraz tam.
No tak będzie.
Jezus Maria! Ja się sam skasuję!
O.
Wiecie, jak zaczyna ten kładzik pędzić tu?
Ej, już tak daleko też za tobą byłem.
A nie, to jeszcze mamy teraz...
W tym samym miejscu zdupiłem.
O nie, Hogaty.
Monster Rocka teraz
Wy
O Jezus Maria.
mamy.
macie łatwiej tymi samochodzikami niż...
Dobra, dobra, też mieliśmy to co ty. Co?
W sumie dawno nie było, że wszyscy jechali w jedną stronę.
Nie miałeś tego!
Nas to czeka jeszcze.
Znaczy, o to Hogaty miał to, co my, Sylwester, źle powiedziałeś.
Aha. Ja mam to, co będziecie mieć.
No, łatwe. Na początku było trochę ciężej.
Ja odpuszczę Hogaty. O nie.
O, ktoś tu dupnął.
Gówno na odpuszczane. Zdupiłem się.
O cię chrupie.
Ja prawie też, ale jakoś się trzymam.
To brzmi, jakbyś się zesrał, szczerze powiedziawszy, jak powiedziałeś, że zdupiłeś się w tym momencie.
Nie. Nie, to akurat, akurat
Jak to
I było tam
nie teraz.
brzmi?
jakieś... I to było takie... Prr, prr.
Odpuszczane.
<laughs>
Dupiłem się.
Nie, nie, nie pryknąłem
O nie, ej,
Kto tam jedzie obok mnie?
teraz akurat.
odbija mnie, uwaga, Shepard.
Kto tam jedzie obok mnie? Czemu to jest mlekolud?
Ja!
<laughs> Jak mlekolud jedzie, to uważajcie lepiej, no.
A, weźcie go!
To prawda.
Jeden.
Mlekolu, pal mnie z gumę stamtąd, bo, bo, bo pal mnie gumę stąd.
Mlekołak! Czy jak cię tam nazywają na dzielni?
Oko... <laughs> Trudno stwierdzić.
Mleko crak chyba. <laughs>
Eee.
Dobra.
Paltewroty.
Ej, Sylwester, nie tak ostro.
Co?
Tak ostro.
Zaśmiałem se, co?
Nie tak ostro, nie tak ostro.
<laughs>
No weź.
Ostro!
Trochę ten. Ostro!
Jednego głupca mniej.
Siema.
Nie, ostro to było jak tego.
Ale trzeba lustro.
Na tych wszystkich serwerkach w sensie.
No.
Ostro! O nie, Fortnite bus! O, do Fortnite'a jest ten autobus.
O nie.
No tak, bo on jest z Fortnite'a. Dobra, udało się to zrobić, ale wyprzedziliście mnie już,
Czyż tym?
Mhm.
chłopaki.
Nie, dlaczego?
Powodzenia.
O Jezus Maria.
Muszę do Sheparda dojechać, bo
Przepraszam.
No już wiesz chyba, o czym
mi uciekł.
Spokojnie.
mówiłem, nie? Z tą żabą.
Tak, tak.
O, Żabson.
Ją skręca niemiłosiernie. Jak mnie, jak słucham czasem Syla.
Kręca to...
Tak samo skręca.
No to mnie tak zawsze skręca, jak cię słyszę. Akurat ciebie tylko czasami przy mnie, a mnie to zawsze.
A, Sylo, ale jak odpowiadasz tym samym, to...
Dobra, pyk.
<laughs> Chciałem o tym mówić, ale mówię, nie, ja nie będę taki chamski.
Wiesz, no... No...
No.
Nie, no ale tu możesz mówić.
Nie no, muszę ten monitor umyć do Cyberpunka, bo on źle wygląda.
Ej, ale to tak pasuje, wiesz, taki...
Nie! Jak to tutaj było takie daleko?
Zależy od miejscówki.
No, niektóre są tak dalej trochę.
Jezus. Ale tak chciałem delikatnie, wiesz, tak jakbym całował się w czoło.
Nie, no ja na mlekoluda jadę teraz z tym Fortnite busem, szczerze powiedziawszy.
O ty!
Pyk.
Tak mlekoludowi.
No jadę przy ścianie fest.
Dobrze, dobrze. Ja tu jadę za Shepardem, mam nadzieję,
Tą żabą fajnie siedzi, dopóki skręcać nie
Ty,
że...
trzeba chyba.
Hogaty, czy tam...
Ej.
Jezus!
Nie!
Dobra.
Nie no!
Ja se jadę stąd. No, spokojnie.
No wiesz, tą żabą fajnie siedzi, dopóki skręcać nie trzeba.
No, no, no!
Dało radę! Jezus! Shepard, specjalnie
O, i skręciło,
Na tym to polega.
zahamowałem przed tobą, na szczęście nie wrzuciłem cię tam.
no.
Specjalnie zahamował, że to on knuł coś.
Tak.
Knuł coś bardzo niedobrego.
Nie, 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 to właśnie jechałem za nim i chciałem nie robić mu na złość.
A, a, okej, nie chciał robić
Nie, ja tutaj próbuję
A na
na...
odkupić swoje winy,
Czyli
Sheparda zrobię tą żabę, ale
nie?
przyznajesz się, że wcześniej robiłeś na złość?
zrobię to.
Nie, nie robiłem na złość, aczkolwiek wyglądało to różnie.
No, rozumiem. Siema pan Sylo, siema pan Shepard, witam.
Idzie.
Siemano,
Nara.
Halo?
Żabsony to są.
Siema Żabsony.
O nie!
A że ty znowu nie trafiłeś na prostym tym?
Ło. Nie, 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 spoko, tylko wywaliło mnie poza ten, poza ten murek.
Ej, w końcu normalny samochodzik do zjazdu. Furia.
Jasiu.
Jasiu do zjazdu.
<laughs> Nie taki normalny.
No w sumie tak, no nienormalny trochę.
Eee, Sylo!
Ale żeś poszedł. Ja sobie to powoli jeżdżę, bo to auto tak obraca właśnie.
Jakby ktoś jechał pod górę, to dajcie znać, bo mnie tu do ściany tak klei tym sprzętem.
Patrz, widziałeś to, widziałeś to? Sylo? Widziałeś to? Tak idealnie?
O.
Ale go klei do ściany, czat.
Dobra.
No.
Widziałeś to?
Powolutku trzeba. Eską delikatnie.
No to.
Siema, Hogaty.
Jezusku, na chwilę se zdjąłem palce.
Nie no Pietrek, po co żeś te palce zdejmował, no?
Siemano. No, <laughs> wymień.
<laughs>
Syla już wszystko deprymuje.
Tak.
Nie mogę.
No nie, no zdjąłem palce na chwilę i Sylo spadł.
Nie mogiem, nie mogiem, nie mogiem.
Uf.
Nie mogiem, Leszkie. Nie mogiem, no
Nie mogę.
Ej.
znowu obróciło. No nie mogiem.
Ja teraz w ogóle jestem w takim kącie.
Nie wiem, co zrobić właściwie w tej sytuacji.
Ej, wypchaj, wypchajmy go, wypchajmy go.
Nie!
Nie, ja nie będę aż tak.
Wypchajmy go. Dobra, no ja cię próbuję tu pomóc, jak coś.
Próbujesz?
Tak. Jezus Maria, ja cię nie przepchnę.
Musiałbyś chyba pode mnie.
Sylo?
Pode mnie musiałbyś się wcisnąć tutaj i żebym ja
No. Dobra, spróbuję.
To jakiś zieło palcem puścił z
na koła.
Robię już tutto bene dla ciebie.
klawiatury i poleciałem przez to.
A tutaj tak chcesz?
Robię tutto bene.
No trudno, no jak spadnę,
Niku nie będę wypowiadał głośno, bo
Niku nie mów, nie,
to będę z...
każdy wie, o kogo chodzi.
Ale ty nie do przodu jedź w tym momencie.
nie, Niku nie mów, nie.
Te, teraz do tyłu jeszcze jadę, teraz.
<laughs>
O!
Udaje, że...
Jezus, ten motorek teraz!
On udaje, że to nie do niego.
Tak. Jezus Maria, ale ten motorek jedzie!
Nie, dobra, na razie, dzięki Hogaty.
No próbowałem, próbowałem pomóc.
<laughs> Tak, widziałem ten gest.
Jakkolwiek. Próbowałem cię teraz do boku pylnąć, ale ty tam... O nie.
Tak, tak.
Nie!
Ja, ja chciałem wykręcać.
Nie próbuj!
Sylo, Żabson jedzie.
<laughs>
Żabson to ziomal. O.
Uwaga.
No nie,
O, gdzieś, o, nie!
On jest w tym wyścigu akurat.
kolejny! Ściana lover, no!
Nie! Nie, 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 odkleiłem się.
Ściana lover!
Hop.
No.
Wall lover!
Hop.
No.
Wall lovers.
Dobra, aż mi zimno w paluszki już jest.
Ej, prawie spadłem na przedostatnie, jakbym teraz spadłem, chyba F F wpisał tutaj.
Ja tu spadłem właśnie ostatnio, także spoko.
Ja też se spadłem.
Surrender bym wpisał.
Surrender przed piętnastą minutą.
Ale pojechał tym rowerem szybko.
Wpisywany.
Jezus!
O, mama le...
Tym w sumie nie jest tak trudno.
Przestań, Hogaty.
Jakbyś ćwikłą grał.
Jej.
Aż mnie, aż mnie skręciło tam trochę w środku.
Ćwikła reference. Grałem dzisiaj z ćwikłą w Rocketa, więc wiecie.
No nie. To cię naskręcało pewnie
Dobra, poszło.
<laughs>
potężnie.
Nie jest źle.
Ale sobie jadę.
Dobra, witam, witam.
E, witam kolegę, witam.
Witam,
Witam
Ej, ale...
witam.
kierownika.
A witam, witam.
O Jezus!
<laughs> Witam kierownika.
Dobra. O, Fortnite'obus, Sylo!
Ale mnie wygło.
Co?
Jajco.
Fortnite'obus. Jadę!
No bo jakimś kładziorem jadę.
No właśnie ja nim przed momentem jechałem, no.
On w miarę spoko jest.
Dobra. On jest spoko do momentu, w którym nie zaczynasz wchodzić w wyższą prędkość, nie osiągasz czterech machów i nie zaczyna ci latać gość po prostu.
Tak? Czterech, czterech buchów można powiedzieć.
Uuu.
Uuu, potężnie.
O, jak mi zimno w paluszki już, no.
O! Ja wiedziałeś o tym, że jak się jedzie Fortnite'obusem i się kliknie E, to ono zaczyna świecić?
No.
Ja w ogóle W nie klikam.
A wiesz, że jak przytrzymasz F, jadąc Fortnite
<laughs> To wyjdziesz z
A
busem, to...
niego?
wiesz, że jak wciśniesz Alt F cztery, dostaniesz yy, milion
Ha!
Nie, no ten kładzior to jest easy
złotych?
Naciśnij Alt F
giga.
O nie!
cztery!
Tak.
Ej, mam jeden protip dla wszystkich, którzy to teraz oglądają. Kontrol W. Sprawdźcie sobie, jak to działa.
Nie no, wyłącz im przeglądarkę, jeszcze filmy nie pooglądają do końca.
Żartowałem, no.
<laughs>
Nie róbcie tak.
Shepard, ty spadłeś?
Żartowałem, nie?
Nie
Nie,
I taki czas oglądania
róbcie.
ale prawie byłem...
i w tym momencie zero już.
Nie róbcie tak, czat.
Jezus ma... No,
Co?
Spadłeś.
no, spadłem, tak.
Bo widziałem, jak ci auto ucieka właśnie, tak.
Mhm, mhm, mhm.
<laughs>
Myślałem, spadłeś czy nie spadłeś?
Ej, ale tu jest dużo kręciołkowania.
Siema.
Siema.
Mhm.
Full focus teraz.
A że ten jedzie jakimś Glendale'em dopiero?
Mhm.
Albo
Nic się
Jest chyba...
Moonbeamem?
nie świeci, Shepard, oszukałeś mnie.
Potem chyba jest żaba.
Tak, przytrzymasz.
Jest taka szansa.
On trąbi.
<laughs>
Ktoś za mną jedzie?
To ja.
Nie, Shepard mi fejka sprzedał jakiegoś.
Okej.
Nie.
Ja se skaczę zaraz za tobą, tak na chillku.
Bo mnie tak zarzuca strasznie i teraz się trochę cykam.
Ja nawet W nie trzymam w tym momencie. Po prostu skaczę, nie.
W ogóle? Ja sobie tak, tak tapuję.
Nie, ten Fortnite obóz to nie będzie taki łatwy.
Dobra, teraz se tapuję też.
No ja spadłem centralnie
No teraz to już trzeba.
Nie no, żeby nie w
Dobra.
No
na, na ostatniej
mleko wlecieć.
widziałem, widziałem, no.
krawędzi.
Nie, no dobrze, ładnie było.
Chyba więcej trzeba klikać gazu.
<laughs>
Tak.
O.
I co, i co?
Ziut.
Jajca!
Aaa! Zakręć. O kurde, jaki Fortnite obóz leci, jo.
Panowie, panowie, panowie!
O nie, Fortnite-obóz!
O
Jezus Maria.
Nie no, ale że się zatrzymał na tym wallride'zie chłop?
nie! <laughs>
Nie no, trudny ten Fortnite obóz jest.
Dobra, ja jadę przed tobą może. Nie, jadę za nim.
No.
A jadę z wami, chłopaki.
Go, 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 go.
Dobra, jedziemy.
Ej, wiesz co się teraz stanie? Dostanę tunel aerodynamiczny.
Lekolud, mogłeś poczekać jeszcze, żebym ja też przejechał.
Jadymy.
Nie no!
Skręciło cię już tam, Sylo, czy o co chodzi?
Spadłem, no.
Ej, sprawdziłem szczerze powiedziawszy w tym momencie, czy mam nagrywanie włączone.
I?
Mhm.
Na szczęście mam, uff.
Hm. Co za zwrot akcji.
Sylo!
Kto mi głośniki zepsuł?
No, Sylo!
<laughs> Na razie.
O nie!
Ściana lover.